Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise
Przygotowałam lustrzany lampion. Ten akurat jest ze sklepu Home and You.
they take us
Teraz wykonuję podstawkę pod figurkę.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from
Wykorzystam tym razem takiego oto gipsowego aniołka, którego wcześniej zaimpregnowałam.
the top. We're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake.
Teraz zabieram się za przyklejenie gąbek florystycznych. Będą one umieszczone dookoła aniołka.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top.
Bazą kompozycji będą liście winogrona. Za ich pomocą tworzę kształt kompozycji stroika. Lampion jest przeznaczony z okazji Dnia Taty, także uznałam, że najlepszy będzie kolor niebieski. Oprócz niebieskiego użyję także kwiatów w kolorze białym oraz kremowym.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Kompozycję wzbogacam dodatkowymi zielonymi gałązkami.
We're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be We're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Przedłużeniem całej kompozycji będzie taki kremowy storczyk.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young.
Tu już końcowy etap. Jeszcze dopieszczam kompozycję, dodając różne małe kwiatki. I tak wygląda gotowa praca. Napisz w komentarzu, co sądzisz o kompozycji. Jeśli byłbyś zainteresowany zakupem któregoś z moich stroików, to zapraszam Cię na mój Facebook KreacjeDekoracje. A tymczasem zachęcam Cię do polubienia tego filmu oraz zasubskrybowania mojego kanału.
Now the morning is the afternoon.